Dzień dobry, dzień dobry. Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Was zaprosić na taroskop na wrzesień 2022 roku. I kochane skorpiony, przede wszystkim dzień dobry, witam Was serdecznie jeszcze raz. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to witam, a jeśli jesteś tu po raz kolejny, to dziękuję za to, że wracasz. I kochani, zaczynamy chyba. Zanim zaczniemy, to chciałabym Wam przede wszystkim powiedzieć, że to jest czytanie ogólne, więc kochani, nie z każdym skorpionem będzie rezonować. Weźcie dla siebie tylko to, co Wam pasuje, z czym czujecie, że jest dla, co czujecie, że jest dla Was. No i pamiętajcie, że karty to są tylko karty, to nie jest wyrocznia. Sami decydujemy o tym, co chcemy robić. Więc kochani, zaczynamy. Zaczynamy. Już tutaj patrzymy, co nas czeka, skorpiony, Was, jeśli chodzi o wrzesień 2022 roku. Aż coś nam leci. Kochani, jakaś pomoc tutaj wrześniowa. Tutaj wsadzę to z powrotem, ale będę pamiętała, co może nam tutaj to pokazać, jeśli się pokaże jeszcze raz. Wrzesień, wiecie co? Ależ wy macie myślenia we wrześniu, kochani. Wiecie co? Wrzesień przede wszystkim miesiąc czekania, ale już tutaj. Kochani, powiem Wam tak, przede wszystkim będziecie mieć dosyć ciężki miesiąc energetycznie, ale nie ma tego złego. Zaraz będziemy wszystko wyjaśniać. Zobaczymy, czego się możemy tak naprawdę spodziewać. Kochani, jeśli chodzi o wrzesień, to Wy na coś czekacie. Będziecie tutaj na coś czekać, coś tutaj będzie do Was przychodzić. Już jakieś działania sobie tutaj zaczęliście, ale tak naprawdę jeszcze trzeba poczekać na to, żeby świętować to zwycięstwo, bo zwycięstwo będziecie świętować pod koniec miesiąca. Więc kochani, bądźcie cierpliwi. Teraz bardzo ważne jest to, żebyście byli cierpliwi. I kochani, ja myślę, że początek tego miesiąca Wy możecie zaczynać, kochane skorpiony, od jakiegoś odejścia emocjonalnego. I powiem Wam szczerze, że Wy będziecie tak Wiecie co, nawet nie emocjonalnie podchodzić, tak się martwić w jakiś sposób, jaką wy macie podjąć decyzję, że to będzie aż za dużo w pewnym momencie. Ja nie chcę powiedzieć toksyczne, bo to niekoniecznie musi być toksyczne, ale po prostu będzie Was aż tutaj obezwładniało wręcz. I słuchajcie, ja mam wrażenie, że to, że Wy musicie odejść od czegoś emocjonalnie, to może spowodować właśnie takie emocje później, że nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić. Bo coś, co jest Wam znane, odchodzi i nie wiadomo, co zrobić z tym nowym. I dlatego, słuchajcie, jeśli chodzi o to, jeśli taka sytuacja będzie skorpiony, to Wy się za bardzo nie zastanawiajcie. Nie myślcie za dużo, bo to, że będziecie zbyt dużo myśleć, zbyt dużo się zastanawiać, doprowadzi do takiego obłędu wręcz, że będziecie się, kochane skorpiony, zastanawiać, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić, jak mam to zrobić. A to równocześnie może doprowadzić do konfliktów, do kłótni, do tego, że tutaj będziecie walczyć. Być może tak naprawdę, kochani, musicie od czegoś odejść, dlatego że nie warto już o to walczyć. Jeśli jesteście w takiej sytuacji, to zastanówcie się, kochani, czy o to, co walczycie, jest tego warte. Bo tutaj mam wrażenie czasami, że jak patrzę na te karty, kochane skorpiony, że niektórzy z Was mogą być w sytuacji, gdzie naprawdę walczycie tylko po to, żeby walczyć. Albo ta druga strona tylko po to, żeby walczyć, żeby Was upokorzyć, żeby pokazać, że są lepsi. I dlatego Wy musicie odejść emocjonalnie też od takiej sytuacji i po prostu zostawić to za sobą. Po to, i słuchajcie, Wy zostawicie, bo ja mam wrażenie, że cały wrzesień będzie taki dla niektórych skorpionów, że będziecie się zastanawiać, jak z tego wybrnąć. I słuchajcie, pod koniec miesiąca Wy wręcz uciekacie. Wy, jeśli macie takie plany, żeby odejść, żeby wyprowadzić się, to właśnie to jest czas pod koniec miesiąca, kochani, bo być może na to czekacie, być może tutaj musieliście jeszcze coś pozałatwiać, być może nie mogliście po prostu odejść tak po prostu i dlatego to jest to czekanie, a pod koniec miesiąca się już wszystko pięknie układa i możecie odejść. I to też jest, słuchajcie, kochani, bardzo ważne, żeby po prostu móc odejść. Kochani, rada od kart jest taka, bardzo dużo myślenia, kochani, w tym miesiącu. Rada od kart jest taka, żebyście Kochane skorpiony, przede wszystkim zastanowili się nad tym, jak postępować, żebyście przede wszystkim też korzystali z porady od kogoś, kto jest bardziej doświadczony od Was. Jeśli macie takie osoby w swoim otoczeniu, w swojej rodzinie, w pracy, które mają większe doświadczenie od Was i będą mogły Wam coś doradzić, to korzystajcie, bo te osoby będą wiedziały, co zrobić, co Wam powiedzieć i będą w stanie Wam tak naprawdę bardzo ładnie pomóc. Słuchajcie, jeśli chodzi o kartę od czarownic, to tutaj macie kartę powrotów do domu, więc ja tu mam wrażenie, kochani, że jeśli będziecie w sytuacji, w której nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić, czy macie zostać, czy odejść, tutaj walczyć, czy nie walczyć, to przypomnijcie sobie to uczucie, jak fajnie było w domu, jak bezpiecznie może być w domu. I to niech Was prowadzi. Jeśli możecie wrócić do domu własnego, gdzie się czuliście bezpiecznie, to to zróbcie, jeśli macie taką możliwość. Jeśli osoba, mama, tata, babcia czy dziadek, czy ktoś z domu, komu ufacie, jest z Wami, to też ta osoba może Wam poradzić, co zrobić i po prostu pomóc. Ja mam wrażenie, wiecie co, kochane skorpiony, że dom i ta atmosfera będzie bardzo, bardzo ważna dla Was. Więc, kochani, korzystajcie z tego. Korzystajcie, bo to jest bardzo ważne, żeby czuć się bezpiecznie. Ja mam wrażenie, kochani, że Wy będziecie korzystać z tego bezpieczeństwa już pod koniec miesiąca. Kochani, tak jak powiedziałam, skorpiony, Wy macie tutaj miesiąc taki dosyć waleczny, bym powiedziała, ale walczycie o swoje. Więc bardzo dobrze, bardzo dobrze, kochani. Nie pozwólcie tylko, żeby to wami zawładnęło, żeby to stało się obsesją, to myślenie nad decyzjami. Postarajcie się, żeby to było lekkie, bo jak to będzie lekkie i nie będziecie, to nie będziecie blokować energii i wtedy ta energia przepłynie i wszystko się pięknie zadzieje. A jak zrobić, żeby to się stało lekkie? Pomanifestujcie, pomyślcie o tym, czego chcecie i zostawcie to wszechświatu, żeby załatwił to za Was, żeby Wam pomógł. I uwierzcie mi, że bardzo szybko się to stanie. Bardzo szybko znajdziecie rozwiązania. Kochani, bardzo, bardzo dziękuję za to, że oglądaliście ten filmik. Kochane skorpiony, wszystkiego dobrego na przyszły miesiąc. I myślę, że do zobaczenia w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i do usłyszenia.